Witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na marzec 2024. Zobaczmy, co się u Was będzie dzieje. Wiem, że bardzo długo mnie nie było, ale już wracamy do normalnego trybu czytań. Ok. Twoja sytuacja, trójka pentakli. Jakie są wyzwania? Dziewiątka kijów. Przyczyny, podstawa. Ok. Szóstka pentakli i księżyc. Przeszłość. Dziesiątka mieczy. Co masz w głowie? Do czego dążysz? Król, rycerz pucharów. Co nadchodzi? Umiarkowanie. Ty w tej sytuacji. Ósemka pentakli i dziesiątka pentakli. Otoczenie. Co się dzieje dookoła? Wisielec. Czego nie widać? Trójka kijów. I potencjalny wynik. Ok. Piątka mieczy. Dobra. I pod spodem mamy siódemkę pucharów. Ok, dobra. Zobaczmy, barany, co się dzieje. Od razu jak zaczęły wypadać karty, to mocno się jakieś takie sprawy zawodowe dla Ciebie pokazały tutaj, ale tu może być również jakieś przedsięwzięcie dotyczące domu, może jakiś remont, upiększanie. I mam wrażenie, że możesz również dostać zadanie, które powiedzmy otrzymujesz od kogoś, kto jest na urlopie. Ktoś wyjeżdża na urlop i Ty musisz za niego dokończyć jakąś pracę tutaj. I na koniec tego wszystkiego może się okazać, że po skończeniu tej pracy przyjmujesz stanowisko tej osoby. Bo jest tutaj jakieś zwycięstwo nad innymi, ale ono się nie podoba otoczeniu, ponieważ mamy tą piątkę mieczy jako końcową naszą kartę. Mamy również właśnie wisielca w Twoim otoczeniu i tak jakby <laughs> odbił się tak naprawdę ten anioł w tej karcie umiarkowania. Obydwoje są oświeceni, obydwoje mają te aureole, ale wisielec jest tak jakby w tym odbiciu, czyli głową w dół, tak jakby w negatywie tej sytuacji, w sensie odbiciu.
I tak jakby w odbiciu lustrzanym. I mam wrażenie, że tak jakby przeniesione są obowiązki tutaj na Ciebie albo jakieś zadania po ustaleniach. Trochę to jest w tajemnicy być może, albo nie do końca wiadomo, jakie są zamiary efektu końcowego, bo księżyc, który tutaj jest w podstawie, może sugerować, że ktoś, kto to zleca, nie do końca wie tak naprawdę, co chce, albo nie do końca wiemy o planach tej osoby. Być może jest to jakiegoś rodzaju próba dla siebie. Ale otoczenie pokazuje tego wisielca, więc jest to karta pewnej stagnacji, tak jakby ona Ciebie nie dotyczy, czyli tak jakby osoby w Twoim otoczeniu są tak wykluczone albo nie działają. Dużo jest tutaj jakiegoś piękna, jakiegoś skupienia się, empatycznego podchodzenia do sytuacji, troski. Bo ten rycerz pucharów, zwłaszcza w tych takich zawodowych czytaniach, a myślę, że chodzi tutaj o jakieś takie konkretne sprawy, mówi o pięknie, mówi o przedstawieniu czegoś, co wygląda na zewnątrz naprawdę imponująco, co jest dopracowane, doszlifowane, ma się zaprezentować po prostu jak milion dolarów. Ok? I skupiasz się na tym, ponieważ taki jest Twój cel jakby, tego, co zostaje zlecone, tej współpracy, kooperacji z innymi, bo Trójka Pentakli mówi o pracy zespołowej, o rozpoczęciu jakiegoś projektu, który jest ustalony, tak? Oni mają pewien projekt i przechodzą do jego realizacji. I jest tutaj dużo takich niewiadomych, bo mamy podstawą księżyc, który mówi, że sprawy są ukryte albo nie przedstawione Ci do końca. Mamy również tą siódemkę pucharów, która pokazuje, że wszystko może pójść w różnych kierunkach i właściwie to trzeba trochę w ciemno wybrać, w którą stronę. Ale ta karta również może pokazywać, że nie wiadomo, jakie decyzje zostaną podjęte, tak? Idąc dalej w tym zadaniu albo w jakim kierunku idziemy. I myślę, że te sprawy są ukryte przed Tobą. <clears throat> I albo to jest nieobecność kogoś, albo to jest trzymanie spraw w sekrecie, być może jakichś ustaleń kontraktu, albo tak naprawdę do czego ta praca jest potrzebna, tak? Podstawą również mamy szóstkę pentakli. Jest to inwestycja, inwestowanie w coś. To są często takie ludzie, którzy mają pieniądze, którzy nie żałują tych pieniędzy na zrobienie właśnie czegoś.
I ta szóstka pentakli, no, czasem mówi o takich pieniądzach za darmo, o tym, że ktoś hojną ręką sypie i nie do końca tam liczy, ile dał, a ile nie. Także wydaje się, że budżet jest, ok, ale może te karty reprezentować też osobę, która nie do końca wie, co chce. Coś tam mu świta, ale tak naprawdę przychodzi do Ciebie, żebyś Ty jako fachowiec, baranie, zaproponował. I to może być też taka sytuacja odwrócona, kiedy Ty możesz, powiedzmy, zajmować się na przykład remontem domu i masz jakąś tam wizję, ale nie do końca i tak naprawdę potrzebujesz jakiejś porady, jakiegoś kierunku. Mamy Ciebie w tym czytaniu jako ósemkę pentakli, więc tutaj jest kunszt, jest wytrwałość, dokładność, precyzja, jest coś, co trzeba dokończyć, ale on jest mistrzem i on dokładnie wie, on już zrobił tak dużo tych pentakli, że on dokładnie wie, jak ma je robić. I z każdym kolejnym poprawia tak jakby swoją efektywność, wydajność, dopracowuje swój proces właśnie takiego rzemiosła. I to jest taka typowa karta zawodowa, ale ona może również mówić o inwestycjach <clears throat> w nieruchomości, inwestycjach w odnawianie czegoś, w jakiś projekt rodzinny. Dziesiątka pentakli również mówi o dużych pieniądzach, o tym, że <clears throat> coś będzie się materializowało. Albo jest to właśnie takie przedsięwzięcie rodzinne. I co jest dla Ciebie wyzwaniem tutaj? Myślę, że to, że nie znasz do końca tego kierunku, gdzie to idzie, albo planów tej osoby, która tutaj sypie tym pieniądzem, możesz mieć problem z wytrzymaniem jakiejś napięcia tej sytuacji. <clears throat> Bo dziewiątka kijów jest taką kartą, gdzie trochę brakuje, w tym oczywiście wyzwaniu, że trochę już brakuje nam cierpliwości. Już nie jedno tak jakby przeszliśmy, ale mamy silną pozycję. On ma te 8 kijów, które jest tak jakby jego murem i to mogą być Twoje zdolności albo jakieś takie właśnie talenty. Znasz się na czymś dobrze i jakby spotykasz się z kimś, kto nie do końca wie, czego chce, albo właśnie nie do końca możesz ten kontakt nawiązać, ponieważ jest ten księżyc, więc jest tutaj jakaś tajemnica i taka właśnie mglistość, w jakim kierunku, tak? Mglistość tych potrzeb.
Ale dziewiątka mówi kijów o tym, że może Ci po prostu brakować cierpliwości, bo masz swoje zbudowane, stoisz tego na straży, tego czego wiesz, co wypracowałeś, na czym się znasz. Ale jako wyzwanie ta karta mówi, że już w garnku tu może wrzać i ciężko się ugryźć na przykład w język właśnie w rozmowie z taką osobą. No, mamy kolejną dziesiątkę w przeszłości jako dziesiątkę mieczy, która w tej sytuacji może pokazywać, że już masz doświadczenia z takimi osobami albo już masz doświadczenia przy tego typu projektach i możesz właśnie na bazie tych doświadczeń jakby nie widzieć, gdzie to tak naprawdę pójdzie. Ale jest tutaj profesjonalizm i chęć zaprezentowania jakby tego, co zrobisz w najlepszej okazałości. Właśnie ten rycerz pucharów, on przedstawia siebie, ma wyciągnięty puchar, więc jest otwarta pozycja, otwarta do zaprezentowania jakby tego swojego pomysłu, który jest już w jakimś sensie uformowany. Czego będziesz doświadczać? No mamy to umiarkowanie i ono świetnie się tutaj pokazuje jako taka praca w skupieniu, anielska cierpliwość, negocjacje, przelewanie, prawda, z jednego pucharu do drugiego, więc łączymy płyny, łączymy wspólne idee, emocje, jest tutaj balans i zwłaszcza ta karta jest fajna, jeżeli właśnie nasz zawód ma coś wspólnego z upiększaniem rzeczy, dekorowaniem, tworzeniem jakiejś sztuki, bo umiarkowanie również mówi o takim harmonijnym przepływie energii, właśnie tworzeniem sztuki, rzeczy pięknych. Okej, ale praca jest, ona rusza po tych ustaleniach, jest harmonijna i zdecydowanie idziesz tak jakby za swoim przekonaniem albo tym tak naprawdę jakby do czego dążysz, tak? To musi być ładne, to musi być okazałe, zachwycające i zaprezentowane. I tak będziesz nad tym pracował. I to umiarkowanie właśnie dla mnie pokazuje tak jakbyś przejął rolę tej osoby, która teraz jest tak jakby w odwróceniu, ok? W tym odbiciu lustrzanym. Więc tak jakby odbicie lustrzane jest niby takie samo, jednak inne. Ok? Więc mam wrażenie, że wchodzisz w buty kogoś w tym zadaniu. Czego nie widzisz w tej sytuacji? No i tutaj mamy nowy kierunek. Trójka kijów mówi o tym, że szansa się pojawiła na horyzoncie, która może nas zabrać zupełnie jakby w nowe tereny. Być może to zadanie jest takie unikatowe, albo to jest coś, czego jeszcze na przykład nie masz w swoim portfolio. I to otworzy Ci zupełnie nowe perspektywy, albo na przykład masz Cały czas ta analogia klienta, który ma dużo pieniędzy, nie do końca wie, co chce, ale tak jakby ponieważ ten budżet jest duży, możesz sobie pozwolić na stworzenie czegoś bądź zaproponowanie czegoś, co się nie zdarza tak często, albo jeszcze Ci się w ogóle nie zdarzyło. Ok? Natomiast myślę, że trochę sceptycznie do tego podchodzisz ze względu właśnie i na jakieś przeszłe doświadczenia, i na to, że nie wszystko jest tutaj jasne w tej sytuacji, albo finansowanie nie jest takie do końca jasne. Na razie są pomysły, na razie są oferty przedstawione, a dopiero tak jakby będziesz ruszać do tego działania. No i jak się kończy sytuacja? I mam wrażenie, że ta trójka kijów, która pokazuje Ci nowe przestrzenie przed Tobą i możliwości, trójka pentakli, jakiś kontrakt, umowę, wykonanie również czegoś, praca, no tak jakby dostajesz to, tak jakby jest to Ci dane pod kontrolę, bo piątka mieczy mówi o, to jest karta konfliktu, ale dla mnie w tym wypadku pokazuje, że te trzy miecze, czyli trzy pentakle, trzy kije, tak jakby należą do niego, to jest jego łup i on zawdzięcza to sobie. Nie podoba się innym osobom, być może przez to zabierasz komuś posadę. No ta karta mówi o tym, że robimy sobie wrogów, <laughs> prawda? Czy to robisz specjalnie? Nie do końca mi się wydaje, ale może, ponieważ ten księżyc pokazuje tajemnicę, więc może tutaj w tajemnicy jest jednak jakiś pomysł, żeby przejąć jakby te pieniądze, które się sypią tutaj. I być może może przejąć pomysł kogoś, kogo akurat w tym momencie nie ma. W każdym razie myślę, że barany wykorzystują tutaj swoją okazję. I no jest to piątka mieczy, jest też taką kartą, która mówi o tym, że jest potrzeba wolności, potrzeba się wybicia, potrzeba zaznaczenia swojej obecności, czasem trochę w brutalny sposób, ale tak jakby mam wrażenie, że tutaj dostajesz to, bierzesz to na swoje barki i po prostu należy to do ciebie, będziesz tym kierował i to jest twoje, prawda? Zobaczmy, co ci tutaj tarot radzi. Zdobyłeś to po prostu. Okej, już coś mi tutaj, okej, wyskoczyło. Siódemka mieczy jako twoja rada. No i właśnie ona zabiera te 5 mieczy po cichu. Jest to strategia. Oczywiście może być to karta złodzieja, ale on Również myśli niestandardowo, ma swój plan, który chce realizować i jest bardzo bystry i widzi sytuację, widzi okazję i chce z niej skorzystać. Mam wrażenie, że Tarot mówi o tym, że właśnie dostałeś taką okazję, postaraj się, wytrzymaj sytuację, bo i również daj z siebie wszystko, zaprezentuj taki, jaki masz plan, ok? I no, ta piątka, prawda, jako wynik da Ci kontrolę nad sytuacją, jeżeli dobrze to rozegrasz i zaplanujesz. Tu się w ogóle jeszcze pokazała mi taka sytuacja, kiedy rozważasz różne oferty, a na koniec sprytnie wybierasz najlepszą dla siebie, mimo tego, że, prawda, na przykład bierzesz wycenę od kilku wykonawców, od kilku osób, ale tak naprawdę na koniec każdy z nich myśli, że wybierzesz jego, a na koniec tak jakby wybierasz to, co jest najlepsze dla Ciebie, najlepszą okazję. Jest to sprytne działanie, na którym możesz po prostu dużo tutaj zyskać. No dobrze, ale Tarot mówi, że prawda, jest okazja i trzeba łapać byka za rogi, zrób jakiś porządny plan strategiczny i jakby wykorzystaj to, co Ci los tutaj daje. Okay? No, umiarkowanie mówi również o prawie przyciągania, o tym, że dostajemy od losu to, czego serce potrzebuje. I jest tutaj właśnie harmonia, przepływ tej energii, idziesz z prądem, idziesz z tym, co dostajesz od losu i no, mam wrażenie, że kończy się to dla Ciebie dobrze i wykorzystujesz tą okazję, a przynajmniej tak Tarot radzi tutaj. Myślę, że to wszystko, barany. Pozdrawiam Was i widzimy się w przyszłym miesiącu.